Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina Trójki z dodatku Serca z Kamienia. Zaczynamy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy. Ja tutaj sobie stąd wyjdę. Mam nadzieję, że na zewnątrz to już nikogo nie ma. Nie powinno być. A... Cóż, w poprzednim odcinku e, Geralt właściwie wziął za... Właściwie tylko wziął zadanie od jednej z towarzyszek e, Atamana, Olgierda, i e, przyjechał sprawdzić, kto zabił
Jedź, Płotka.
jej towarzysza. No i tak się potoczyło, że trafiliśmy na Zakon Płonącej Róży, który, cóż, jest teraz w dość kiepskim położeniu. To mamy się oddać to zadanie, tak? To jest to? Yy, Okej. Ja w takim razie sobie podjadę gdzieś, gdzieś yy, i się przeniosę. Oddamy to zadanie. Zrobimy drugie zadanie poboczne, które mamy, czyli mamy ich trochę więcej, yy, ale chodzi mi o to, o bez śladu. I cóż, zabierzemy się za wątek główny. To do usłyszenia za chwilę. Okej, jesteśmy w Oxenfurcie.
Miecze rozsądnie. Tu nie jest bezpiecznie.
Oddamy zadanie. Chociaż w sumie jeszcze znalazłem parę rzeczy, które mogłabym przejrzeć. Które może dadzą nam jakieś nowe zadania? Czy to jest nowy miecz? To jest chyba nie jest nowy miecz. Dobrze, nie będę się tym teraz zajmować. Mm. To są jakieś stare zlecenia. Czyli w sumie nic... Nic ważnego. Znalazłam klucz. Zardzewiały, ale nie mam kompletnie pojęcia, do czego on może się przydać. Dobrze, to chyba tyle. W tym zadaniu jednak. O! Ups.
Dokąd się wybierasz, bratku?
A co cię to obchodzi?
Jesteś w strefie działań zbrojnych, a naszym zadaniem jest ściąganie podatku.
Mhm.
Mi się zdaje, że zbieracie na wódkę.
Ciekawe, czy będziesz taki pyskaty, jak oskarżymy cię o szpiegostwo. Płać i nie gadaj!
Dobra, nie chcemy problemów.
Niech będzie, zapłacę.
No, to rozumiem. Wzorowa patriotyczna postawa.
pięćdziesiąt orenów to...
Kurwa.
Czy tam... Jaką my mamy tutaj właściwie walutę?
Gdzie?
Bo to już nie są oreny.
Wracaj skąd przyszedłem.
pięćdziesiąt waluty to nie jest duża suma.
Gdzie? Takiego wczoraj węgorza wyłowiłem. Długi na pięć sto.
Chodźmy do Adela. Hm, ładne imię.
Pomściłem twojego przyjaciela.
Ha, wiedziałam, że to zrobisz, kocie oczka, wiedziałam! No opowiadaj, kto za tym wszystkim stał?
Nie będziemy jej opowiadać, nie ma co. Już swojej zemsty dokonałam, wykonaliśmy robotę.
Przyszedłem po pieniądze, a nie snuć opowieści.
Ech, taki przystojny, a taki nudny. Masz, kocie oczka, twoje złoto. I ci kup sobie za nie dwie uncje fantazji.
Okej. Skończyliśmy zadanie, pora wziąć się za kolejne. Geralt? Tak, jest przystojny. Właśnie. Eee, muszę iść sprzedać to, co poznajdowałam jeszcze. Okej, jesteśmy o, na miejscu. I tak w sumie się zastanawiam, że jeśli oni będą tak ciągle od nas wyciągali te pieniądze przy wejściu do miasta, to chyba będzie trzeba w końcu zaprotestować. Ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Zagadajmy do zielarza. Nie wiem, czy cię znam.
Witaj. Ziółek szukasz? Specyfików, by oporną pannę przekonać, że wolno? Mikstur, by siebie przekonać, że jeszcze raz można.
Mhm.
A jakieś inne ziółka albo mikstury?
Na porost włosów, albo wręcz przeciwnie, uśmierzające ból, albo wręcz przeciwnie i takie na zgagę. Powiedz, czego ci trzeba?
Ja w sprawie zlecenia.
Ja w sprawie zlecenia.
Uff, wreszcie ktoś się raczył zgłosić. Ciągle słyszę, że bieda, ale jak daję pracę, to chętnych nie ma. Ludzie po prostu są leniwi, ot co.
Do rzeczy, jeśli łaska.
No oczywiście. Wybaczcie, gadam tyle, bo się denerwuję. Tyle czasu minęło i żadnych wieści. Ech.
Wysłałem mojego ucznia, Folkerta, do trupiej kniei. Wiecie, to te lasy niedaleko folwarku Martina Fei. Akurat kończyły mi się włókna Han, a tam rośnie tego od cholery.
No niech zgadnę. I nie wrócił.
<laughs>
Nie. Proszę, znajdźcie go i sprowadźcie całego z powrotem.
Jak tyle czasu minęło, to nie wiem, czy go znajdziemy, ale poszukamy.
Nie mogę niczego obiecać, ale poszukam go. Chłopak ma jakieś znaki charakterystyczne?
Bo ja wiem, jest niziołkiem, jak ja. Ma jasne włosy. To wystarczy?
Musi. Bywaj.
Nie powiedziałeś, po, po co ci te znaki charakterystyczne, Geralcie. Może i to i dobrze. Czy ja muszę daleko iść? Kawałek. Chyba akurat się trochę pomogę sobie. Nie wiem, czy nie zobaczymy się na miejscu. Bardzo możliwe, że zobaczymy się na miejscu. Okej, powoli zbliżamy się do celu. A, właściwie musimy zacząć um, przeszukiwać teren. Mam nadzieję, że nie zajmie nam to jakoś super długo. O, tam coś widzę.
To musi być wóz Folkerta. Zakrwawiony.
Aha, mam podążać za śladem krwi. Dobrze.
Krew. Sprzed kilku dni. Zakrzepła.
No, krew krzepnie szybko, Geralcie, więc... Czy ja nie wątpię, że ty jesteś w stanie odnaleźć... Znaczy, odkryć, jak to z tym jest. Jesteś Wiedźminem, masz lepszy węch. Jakieś doświadczenie pod tym względem. Ale tak.
Trop się urywa. Trzeba się rozejrzeć. Popytać.
Hmm, czy to jest wioska w środku lasu? I to lasu uznawane za nawiedzone? No w sumie tak. Znaczy nawiedzone, no niebezpieczne. Dobrze. Rozejrzę się, popytam. To, że mają w skrzyniach gnijące mięso, to sporo może nam powiedzieć o tym miejscu. Nie wyjmuj tego miecza.
Hmm.
Ślady krwi sprzed kilku miesięcy.
Ha. Tak. O czymś chcecie mi powiedzieć? Dobra, nie będę takich bzdetów zbierać. Okej. To jest opuszczona wieś w sumie. Ale to też może świadczyć, że tutaj się działy nieciekawe rzeczy. Tylko... Nie, nie jest opuszczona. Ha. Okej. Pogadajmy z nimi.
Jap, patrzaj, gościa mamy. Co was przywiało w te strony, panie? Pewnie zgubiliście drogę.
Nie, szukam kogoś.
Ach, to mówcie, jak możemy pomóc.
Ona ma taki charakterystyczny głos e, postaci, która z jednej strony jest, tak wydaje się być dobra, ale okaże się zła. Przynajmniej tą aktorkę kojarzę z e, takich ról. Chodzi mi o głosy w grze. Okej, um, pogadajmy tak, wiecie, o wszystkim i o niczym.
Co to za miejsce?
Wieś, widzicie przecie.
Widzę opuszczone chaty.
A, bo tylko myśmy się ostali. Młodzi do miasta wyjechali za chlebem, a starzy pomarli. Prawdę mówię ja?
Najprawdziwszą.
W chacie obok są plamy po krwi. Wiesz coś na ten temat?
A pewnie. Jap tam zwierzynę oprawia.
Mhm.
W cudzym domu?
No przecie nikt tam już nie mieszka, a pod dachem milej pracować. Deszcz nie zacina, słoneczko nie piecze.
A czego wy tam w ogóle zaglądacie?
Mm.
Zostawilibyście lepiej starych ludzi w spokoju.
Mm. Szukamy kogoś.
Szukam Folkerta, niziołka z jasnymi włosami. Mówi wam to coś?
Smaczny był?
Niziołek, powiadacie, a był tu taki był. Ziół szukał.
Hmm, aż coś go raniło. Widziałem ślady krwi. Prowadzą tutaj.
Jakbyście to widzieli. Tak było. Wilcy go napadli i przybiegł się schronić. Mówiłam mu, wracajcie do miasta, paniczu, bo tu łatwo o nieszczęście. Ale ten się uparł, że nie, że musi te swoje kwiatki pierwej pozrywać. Znów poszedł do lasu i już nie wrócił. A nocą słychać było wycie, aż ciarki po plecach chodziły.
A gdzie ciało? Powinny chociaż buty po nim zostać.
Myśmy nie szukali. My są stare ludzie, gdzie nam się po puszczy plątać.
Okej.
Bywajcie.
Nie. Naprawdę? Tylko tyle? No, muszę przyznać, że wioseczka urokliwa. A ja tu myślałam, że to będą jakieś yy, podejrzane sprawy. Hm. Mogę się jeszcze rozejrzeć może. Część z tych zadań da radę rozwiązać w mniej typowy sposób. Hmm. Tu są drzwi zamknięte i do ich domu są drzwi zamknięte. Nie do końca mam ochotę im wierzyć. Dobra. Może szukam po prostu dziury w całym. Przyzwyczaiłam się, że te zadania mają jakieś plot twisty. No cóż. Idźmy oddać. Zapisałam sobie grę. Cześć, że żelarzu.
Witaj. Wiem już, co się stało z Folkertem.
No to mów! Ja tu już od zmysłów odchodzę.
Świadkowie mówią, że został zaatakowany przez wilki. Przeżył, ale potem znów poszedł do lasu, żeby zebrać te zioła. I widać, limit szczęścia się wyczerpał.
Ech, to był złoty chłopak. Sumienny i grzeczny. Szkoda go. No nic. Macie wasze złoto. Niech się mnoży.
Nie, szczerze, mam nadzieję, że to nie jest całość zadania. Tylko że po prostu mi się nie chciało tego zrobić, bo bym się trochę zawiodła. Z drugiej strony pamiętam takie zadanie w tej grze. Nie pamiętam, czy ono było akurat w tym, w tym, co nagrywałam. Zadanie z chłopką. Powiedziała, że jej narzeczony poszedł do miasta obok i że do miasta obok, do zagajnika, który był obok, i że słyszała jego krzyk, żeby sprawdzić, co się tam z nim dzieje. Jakoś tak to było. To było dosłownie kilka kroków.
Zaraz się zatrujesz.
Kilka kroków.
Trzema funtami stali.
Właśnie, dlaczego nie widać... Hmm. Nie mam pojęcia, dlaczego nie widać u mnie tych um, wskaźników interfejsowych. To niedobrze. Pewnie jakoś wyłączyłam jakimś misklikiem czy czymś. A przydałyby mi się. W każdym razie tak, a wracając do tego zadania. E, ono... No cóż, ono polegało na tym, żeby pójść do tego zagajnika i, e, i znaleźć martwe ciało i się wrócić i powiedzieć kobietce, że niestety, ale jej narzeczony nie żyje. I tyle. I coś tam się dostawało, jakieś drobne pieniądze, jej posag. I tyle. I byłam dość zawiedziona tym zadaniem. Zrobię małe cięcie. Okej, idźmy zrobić to zadanie w kanałach.
Zaraz się zatrujesz. Trzema funtami stali.
Honor i ojczyzna!
Naprawdę? Naprawdę mam zeskoczyć po prostu
Niezawodny ty egzorcyzmowany wiedźmy.
do studni.
Tam w kanałach potwór straszny siedzi, lepiej z daleka omijać.
Ty mi coś powiesz więcej?
Słucham?
Nie.
Powiadają, że wiele już dziewek zabrała i wojak nie jeden wszedł tam był i nie wrócił.
To na razie. Do zobaczenia potem. Hmm.
Ślady butów. Duży rozmiar, wyglądają na męskie, a ponoć zaklętego królewicza szukały głównie kobiety.
Hmm. Interesujące.
A tu obok są damskie, ale pojedyncze.
Hmm. Utopcyk. Cześć, utopcyku. Nie chciałam tego, ale... A. A. A.
Ech, to był łatwy przeciwnik. Teraz na mnie wyskoczy ich horda. Prawda? O, ja tu chciałam podnieść. O, trup.
Nie waż się, słyszysz? Nie waż się!
Hm.
Proszę, nie rób mi tego.
O,
Shani?
Geralt?
cześć.
Co ty tu robisz?
Próbuję uratować mu życie. Pomóż mi.
Shani, daj spokój. On nie żyje.
Na pewno coś da się zrobić.
Cześć.
Odpuść.
Niech to szlag. Wszystko na nic.
Zrobiłaś, co mogłaś.
Jej, Shani.
Dzięki, Geralt.
Nareszcie.
Dobrze, że... Dobrze cię widzieć.
Ciebie też. Straciłem cię z oczu, kiedy wyjechałem z Wyzimy. Co się z tobą działo?
Hmm, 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 hmm.
Długo by opowiadać.
Potem wylądowałeś w łóżku Triss.
W skrócie, dalej leczę ludzi.
Nie wiedzieć czemu.
Otworzyłam lecznicę w Oxenfurcie, ale jako obywatelka Redanii służę też armii.
Musisz mi wszystko opowiedzieć.
Chętnie, ale może niekoniecznie tutaj.
Wypełniałaś tu jakieś zadania dla Redanii? Czy spacerowałaś po kanałach w ramach rekreacji?
Rano przyszedł rozkaz. Zeszliśmy tu z oddziałem, ale coś nas zaatakowało.
Mhm.
Co was zaatakowało? Widziałaś?
Nie, jak tylko się pojawiło, zaczęłam uciekać. Wiem tylko, że było wielkie, pluło jadem i wydawało takie mlaskające odgłosy.
Mhm.
Hmm. Czyli to raczej nie trupojad, ani banda utopców.
Baba wodna?
Nie, na pewno nie.
<laughs> Nie, nie są wielkie.
To było jedno wielkie coś. Ktoś cisnął w niego pochodnią, ale potwór w ogóle się tym nie przejął.
Czyli nie boi się ognia. Dobrze wiedzieć. Ten żołnierz, to był dla ciebie ktoś ważny?
Miał na imię Noa. W przyszłym tygodniu miał wyjść na przepustkę. Teraz nie wyjdzie. Ani on, ani reszta oddziału.
Ilu ich było?
Hmm.
Cała drużyna. Sześciu dzielnych chłopaków. Wszyscy zginęli.
Też zabierali ludziom pieniądze przy wejściu do miasta? Dobra, już nie będę taka złośliwa.
Po co tu zeszliście? Oczywiście, jeśli to nie jest tajemnica wojskowa.
Muszę zdobyć próbki jadu tej poczwary, która tu grasuje. Oprócz tego, że zabija ludzi, którzy się tu zapuszczają, zatruwa też wodę w studniach i coraz więcej osób przez to cierpi, w tym redańscy żołnierze.
Hmm.
Zamierzam zabić tę bydlę. Potem mogę ci przynieść próbki.
Miło z twojej strony, ale wolę iść z tobą i zadbać o próbki osobiście.
Bestia jest niebezpieczna. Widziałaś, co zrobiła.
Jestem już duża, Geralt, poradzę sobie. I skończ mnie przekonywać, bo wiesz, że i tak postawię na swoim.
A, no dobra, niech ci będzie. W takim razie pokaż mi, gdzie zaatakował was potwór.
Tędy.
Krata jest mocno wygięta, jakby coś uderzyło w nią z impetem.
Zatrzasnęłam ją uciekając. Pewnie potwór w nią walnął.
Okej.
Dobrze, że wytrzymała, ale teraz musimy znaleźć inną drogę, żeby przejść dalej.
Chcesz szukać na zewnątrz?
Raczej liczę na to, że przy okazji uderzenia ucierpiała którejś ze ścian.
Na przykład ta. Zapiszę grę. Ale nie mam dobrego znaku wybranego. Okej. Chodź, Niunia.
Tak?
Uważaj, potwór ciągle może tu być.
Ale się rozsypały te cegły? A, chyba go tu nie ma. O.
Rany cięte jak od miecza, to raczej nie jest robota potwora.
Mhm. No, ktoś tu się kręcił, no. Co tu dużo kryć. Cały oddział redańskich żołnierzy, na przykład. Pewnie inni ludzie też próbowali się z nim rozprawić.
To żołnierze z twojej eskorty?
Tak. To oni. Wern, Niklas. Biedni chłopcy.
Bestia się z nimi nie cackała.
Uratowali mi życie.
Dobrze ich znałaś?
Tego poznałam dziś rano, ale z Wernem służyliśmy jeszcze pod Dorian. Niklas zaciągnął się do wojska dopiero w Jule.
Przykro mi.
Kiedy zabijesz bestię, trzeba będzie tu kogoś przysłać, żeby pozbierał wszystkie ciała. Należy im się godny pochówek.
Co tu się właściwie stało?
Weszliśmy tutaj, Miklas zaczął badać ślady, wtedy zaatakowały nas utopce. Chłopcy dosyć szybko się z nimi uwinęli, ale Franz oberwał w nogę. Zostaliśmy trochę z tyłu. Miałam go opatrzyć. Noa stał na straży. Nagle pojawił się potwór. Noa pchnął mnie w kierunku wyjścia, sam rzucił się do walki. Kiedy się odwróciłam, zobaczyłam, że leży na ziemi cały w tej klejącej mazi. Wróciłam po niego i zaciągnęłam tam, gdzie nas spotkałeś.
A potwór?
Miklas i Vern go ciągnęli i słono za to zapłacili.
Ale jednak widziałaś, co was zaatakowało.
Wszystko działo się tak szybko. Nie przyjrzałam się. Widziałam go tylko z tyłu. Wiem, że był wielki i obślizgły.
Okej.
Trzeba się tu rozejrzeć. Jest tu człowiek, którego opatrywałaś?
Franz? Nie widzę go tu. Myślisz, że potwór go porwał?
Możliwe. Hmm. Stąd pewnie przypełzł potwór albo tędy uciekł.
Mam tam iść.
Głęboko tu.
Eee.
Niższy poziom kanałów jest zamknięty, ale Vern, dowódca, miał przy sobie uniwersalny klucz.
Poszukam go.
Czyli mam znaleźć um, Verna. I klucz. Jak rozumiem. No dobrze. Daleko szukać nie musiałam, co?
Mam klucz.
To dobrze, ruszajmy.
Patrzę na czas. No, okej. Na dole łażą. Patrzę na czas, moi drodzy. I wydaje mi się, że będę kończyć ten odcinek. Kurczę, zrobiłam mniej niż chciałam.
Ponoć po mieście krąży legenda, że ten potwór to królewicz zaklęty w ropuchę.
Słyszałam. Wiele kobiet dało się na to nabrać. Udusiłabym tego, kto rozpuszcza takie plotki.
Czyli w to nie wierzysz?
Skończyłam medycynę, a nie literaturę. I od dawna nie wierzę w bajki.
Mhm. Dobrze, moi drodzy, ja będę kończyć ten odcinek. Nie wyszedł nam za długi, ale obawiam się, że jak zejdziemy niżej, to czeka nas walka z królewiczem, potem jakaś scenka po tej walce, więc zanim się wpakuję w to wszystko, to zrobiłabym sobie przerwę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!